Cześć, z tej strony Mariusz. Korzystając, że wszedł nowy odpieniacz, pokażę Wam dzisiaj mój sump. Trochę będzie głośno, bo telefon zawsze dość mocno zbiera. A odpieniacz sam w sobie jest dość cichy, ale pompa obiegowa niestety u mnie jest dość głośna i pompa od filtra przepływowego też nie jest jakaś najcichsza. Doświetlać sobie może będę tak trochę latarką, żeby było lepiej widać. Odpieniacz to Red Sea 300. Zmieniłem swojego Delteka. W zasadzie zadowolony jestem z niego. Mój sump nie jest za czysty, ja go specjalnie nie sprzątałem. Zresztą sumpa nie czyściłem 2 lata. Albo nawet 2,5. Odkąd w zasadzie mam zbiornik. Nic nie było z sumpem robione. Odpieniacz tak się prezentuje. Na pewno ma drobniejsze bąbelki niż Deltec. Jest tam trochę syfku, ale nie ma tragedii. Urobek też nie jest jakiś bardzo rzadki. W sumie gęsty też nie jest. Ja dzisiaj w ogóle piasek zaczynałem wyciągać już, odsysać. Już mam tak 3/4 odessane. Stąd trochę wszędzie takiego dendrytusu. Ten Red Sea ma taką całkiem ciekawą u góry, nie wiem, czy to będzie widać, opokrętło. Jedną ręką jest ciężko. No, zrzuciłem sobie lampkę, która tu nam pomagała trochę. Tu jest takie pokrętło w tym miejscu i w środku jest taka kurtynka z takimi gumami jak wycieraczki, przez co jak przekręcimy sobie, no nie pokażę za bardzo, bo mi ta lampka spadnie. Jak sobie przekręcimy tym pokrętłem, no zobaczymy, może się uda, to się czyści kubek od wewnątrz. O. I to wpada do odpieniacza. Jedni mówią, że źle, że wpada, bo wszystko trafia do wody. Mi się wydaje, że jak się to w miarę często robi, to się ogarnie i wypieni, jak to nie będzie jakaś duża ilość.
Takie ciekawe to jest zastosowanie. Pompa nie jest jakaś głośna. Sorry za te szyby, ale mówię, ponad 2 lata tego nie czyściłem. I nie chciałem robić tego specjalnie do filmu. Wąż jest dość długi, metr długości. Grzałeczkę mam Eheima 150. Następnie komora z kulkami Maxspecta. Tam swego czasu był Live Biofil, ale mi się zapychał i zmieniłem to na kulki Maxspecta. Przelewa się dołem, idzie do Siporaxu, tam jest 4,5 litra grubego Siporaxu. No i wraca wszystko do spływu, do powrotu. Tu mam filterek przepływowy. W nim trzymam węgiel, fosfat minus i Zeomix. Na pompie jest to 600, która jest zresztą dość, dość głośna. No i tak się jakoś kręci. Pompa dozująca to Aquatrend AT Plus bodajże. Mam też tam czujnik temperatury do niej. Dolewka i płyn. Skacha wiecznie, coś tam się świni niestety. Dolewka jest 17 litrów. Wystarcza na trochę. Powrót na miękkim wężu. Nie mam tego jakoś super zrobione. Tak na wariackich papierach było wszystko robione, ale daje radę. Dolewka jak się włączy, tu jest dolewka Tunze Nano. Jest mega głośna. Muszę wymienić pompę. Kupiłem rok temu pompę, jakoś jeszcze się do tego nie zabrałem.
Siporaxu nie płukam. On się wydaje, że on jest jakiś brudny. Jest na nim taki lekki osad, ale nie zamierzam go płukać. Więcej z tego czasami jest problemu niż dobrego. Pracuję. Nutrienty są na wystarczających poziomach, takich jakie chcę, więc nie kombinuję. Ostatnio modne są czerwone kolory w sampach. Te rurki, hydraulika biało-czerwona. Ten Red Sea w sumie na początku myślałem, że jest zabawką, ale całkiem daje radę. Chociaż w porównaniu do Delteka to plastiki są prawie o połowę cieńsze. Nie wiem, jak to się jakościowo nagra, bo jest dość ciemno w tym sampie. Tam tylko jedna lampka 6-watowa jest dołożona. Live Biofil fajnie się sprawdzał, ale ja tu nie mam jakiegoś mocnego strasznie przepływu. Pompa jest 3000 i tak po pół roku zaczął mi blokować przepływ wody. Zabijał się dendrytusem. Ja w ogóle na tych kulkach staram się mieć jeszcze watę. Ale niestety teraz sobie zapomniałem i muszę zamówić. Od tygodnia tu waty nie ma. I też na tych kulkach jest trochę tego dendrytusu, bo to wszystko poleciało ze żwiru, który był ściągany dzisiaj rano. Wlewałem tą wodę z powrotem, przecedzałem przez te kulki takie sery jakby z waty, bo miałem to jeszcze. A nie używam tej sery na co dzień, bo niestety, ale płukanie tego to jest katorga. A zabija mi się po 2 dniach tak, że potem trzeba to pół godziny płukać. Na tą chwilę zobaczymy, jak się dalej będzie sprawować odpieniacz. Mogę polecić. Bąbelki są drobne, pieni dobrze. Jakiś głośny nie jest. U mnie też jest kwestia, że ten mój sump jest no tak zrobiony jak zrobiony. Drugi będzie lepszy. I tyle jeśli chodzi o sampa, co tu więcej pokazywać. Trzymajcie się, dobrej nocy. Cześć.